Dzień dobry, witam Państwa. Dzień dzisiejszy to euro-dolar otwarty na poziomie 1,3150, 1,3160, ale cross ten powoli, powoli zmierza na 1,32 i póki co atakuje ten poziom bezskutecznie, ale zobaczymy, jak dzień będzie się rozwijał. W odpowiedzi na euro-dolara euro-złoty, który otworzył się na poziomach 4,52, 4,52,50, umacnia się i oscyluje aktualnie w rejonach 4,50. I wreszcie USD-PLN to również wyższe otwarcie 3,42, teraz oscylujemy wokół 3,41, 3,40. Szanowni Państwo, dzień dzisiejszy to brak publikacji makro, także dzień względnie spokojny. Pamiętajmy również, że jesteśmy w trakcie skróconego tygodnia handlowego, tygodnia świątecznego, także nie spodziewałbym się specjalnych fajerwerków, chyba że pojawią się informacje wcześniej nieoczekiwane. Natomiast pamiętajmy, że rozpoczął się okres publikacji danych spółek. Szczególnie obserwujmy spółki ze Stanów Zjednoczonych. Wczorajsze publikacje dotyczące Alcoi, tej spółki dużej, która tak naprawdę jako pierwsza publikuje dane, niestety były gorsze od oczekiwań. Dziękuję Państwu uprzejmie, życzę miłego dnia. Do widzenia.